Cześć, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w Robloxa, w Adopt Me i ja mam raid potkę i ja muszę uciekać, bo wszyscy mnie gonią. No i dzisiaj ze mną jest Pokalinka? Czy co?
Hejka.
No.
No, Bogalinka.
No. Dzisiaj mam raid potkę, tak jak już powiedziałam. I em, mam kraket egg, które kupiła mi Pokalinka. I dzisiaj je będziemy wykluwać. Już kiedyś na moim kanale było i, i to wykluł mi się kot. Ale jeśli tym razem wykluje mi się, musi być przynajmniej rare. Przynajmniej rare, żebym użyła. Ale jeśli wykluje mi się common lub uncommon, no to, no to po prostu traduję się moim smoczkiem. Więc ja idę wykluwać, ale on jakby nie chce się wykluć. Taki mam problem mały. <laughs> Z czego ty się śmiejesz? Czemu ta kobieta pisze run? <laughs> Gonimy ją! <laughs> O nie, pojechała. No to ja tu poczekam, aż ona, aż on będzie coś chciał. I nie chce nic. Jak widzicie, za trzy lata będę miała Golden Egga.
<laughs> Za trzy lata.
<laughs> Jak mój kanał w listopadzie będzie miał, dziewiętnastego listopada będzie miał dwa lata. Co jest? Nie! No co on? On nie przyjechał? Czy, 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 co, co mi się nic nie stało? Ej, ja idę zobaczyć ten, ten, ten. O, kemping!
Lecę na kemping, może się tepnę zaraz.
Mam jakiś pojazd. Mam motor! O nie, to jest niebezpieczny motor. Tak jak woda jest niebezpieczna.
Dobra, jestem już, tepaj się.
Ten motor jest tak niebezpieczny jak woda twoja.
O, bardzo niebezpieczny.
<laughs> Ale woda chyba jest bardziej niebezpieczna.
Mhm.
Ej, dobra, to teraz niech ten kraket on się prześpi i niech idzie na kemping. Potem y, będzie musiał się umyć, bo będzie śmierdział. <laughs> y, a potem niech y, za, musi mu się zachce, zachcieć jeść lub pić. Więc ja już tu jedzenie wezmę. Ukradnę i se zjem. Ej, patrz, Pokalinka, zobacz, robię tak.
No.
Ustawiam się. Czekaj, muszę bliżej jednak. Tylko wezmę, wezmę marshmallow. Podejdę troszkę bliżej. I takie, patrz. Nie.
Lili T P. Dobra, ja lecę do mojej chatki.
Jeszcze tylko? Ej, jeszcze tylko dwie potrzeby. Ej, jak fajnie.
No ja lecę do mojej chatki. Mogę przy okazji wam pokazać moją chatkę. I w ogóle bardzo was przepraszam, bo to jest w ogóle odcinek za tydzień Robloxowy. No, no bo jak Roblox, no to... No. I bardzo was przepraszam, że nie było yy, głosu po, w poprzednim odcinku z tygodnia Robloxowego, ale no nie zadziałało mi, tak jak pisałam już w tym. No patrzcie, tutaj jest taki pokój dla chłopczyków, więc napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie zamieszkać w takim pokoiku. Mały jest, ale ważne, że jest. A u góry jest, są pokoje dla dziewczynek. I tutaj mamy jedno łóżko jeszcze do, do zajęcia. Chyba że ty, Pokalinka, chcesz tutaj być. Ale ty będziesz w innym miejscu mieszkać. Nie.
A! O.
Nie, ty tam nie śpisz. Halo, nie śpisz.
Ale dlaczego?
Nie. Bo to nie twój pokój. Twój pokój będzie u góry.
Okej.
No w sensie będziesz miała pokój koło mnie.
A, okej, rozumiem.
Może na samej górze. Chyba że wolisz mieć w tajnym pomieszczeniu.
Nie wiem, to jak ty chcesz w sumie, ale mi to jest obojętne, nie wiem, mogę mieć tutaj, zależy gdzie będzie miejsce, nie?
Mo- możemy mieć tak zrobić, że tutaj takie podłużne będzie coś i tu będzie tak przedzielone i tu będą nasze dwa pokoje. Tu będzie mój, a tu będzie twój.
O.
A tutaj będzie taka toaleta.
O, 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 można tak zrobić.
Ej, patrz, mam spleśniałe cracked egg.
Oj. Ono jest chore, czy ono chce jeść? Znaczy jabłko, znaczy co? E, co? Co?
<laughs> Co?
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 Co to się tutaj woda wylewa, ratunku? Co się...
Gdzie?
<laughs> Gdzie ten cracked egg jest? Ratunku, cracked eggu! Equip. Dobra. Ej, on na hot spring potrzebuje, ale ja chcę, żeby on potrzebował jeść. On ma potrzebować...
A jak się będzie wykluwać, to piszemy te dziwne zaklęcia? W sensie, że...
Tak.
Okej.
Ale robimy tak. Czekaj, chodź, idziemy na plac zabaw, to ja ci pokażę, jak robimy.
A, dobra, rozumiem. Idziemy.
Um. O nie, tepnęłam się nie do tego miejsca trzeba. Przepraszam bardzo, we, weszłam do niepa- nie, nieprawidłowego miejsca. Dobra, dzień dobry. Teraz ja wychodzę. T P. T P! Jedzenie!
Jest.
Jeść potrzebuję. Patrz, ja, zam- ja robię tak. Ja chcę, żeby mi się unicorn wykluł. Więc piszemy G O O D unicorn. Mam oczywiście lagi. I no. On teraz musi zrobić parkour. A ja z Pokalinką zamykamy potem czat, jak on już będzie to i się wykluwał. I idziemy tam do tego, do tego, tego, tego. Po prostu idź za mną, Pokalinka. Okej?
Mhm. Dawaj, jestem ciekawa.
Ale ja mam straszne lagi. Dobra, udało się. Kolejne to. Tu się zgubi. Nie? I teraz ja z nim muszę to zrobić. Ups, wiedziałam. Ale to jak na ostatnim się zepsuło, no to chyba... No co? Znów? Co jest?
Dawaj.
Czemu pizza? Nie dostaniesz ode mnie pizzy. Jak zrobisz dobrze, to dostaniesz. O Jezu, mam straszne lagi.
O! Dało radę. Dawaj.
Dobra, i teraz ja go karmię. Piszę, znaczy daję fit, food. I daję mu kanapkę. I piszę good unicorn. I uciekam. Pokalinka. Nie! Nie zdążę zamknąć czatu! Oh my god. Choć nie jest źle, to ja wolę iść chyba się raczej potradować.
Chyba.
No. Najwyżej zrobię ją, bo jest słodka. Ale ja wolę bardziej chyba się... Ej, mityk, mityk egg będzie i tam będą różne takie stworzenia. Felix! Feniks!
Smoki.
Feniks. Feniks. Z Harry'ego Pottera. Co to jest?
Ciekawe, kiedy będą te jajka, bo ja się nie
To jest jakiś dziwny smok. Ej, że ich nie boli.
One będą w rzeczywistości takie duże?
Co?
One będą takie duże, jak się wyklują, czy one są tylko takie duże tutaj?
Jak są takie duże, tylko tutaj.
Eee.
Dobra, traduję się, więc może tradujmy się najpierw z nią. Jak mi da Renifera, to ja no w ogóle ona jest, on jest right, więc mi się ten za bardzo nie opłaca.
W sensie opłaca mi się, ale ona mi go nie da. Nie ma szans. Wiedziałam. Ej, za co mi się... <gasps> Sówka neon! Czy nie? Ale snow sówka. Snow.
No to jeszcze bardziej.
Ale ona w ogóle nie jest ride ani fly, to dobrze. Daję jej smoka i Shiba Inu. Jak myślisz, da mi? Nie dała mi.
Nie wiem, myślę, że nie.
Dobra, po prostu traduję się z każdym. Ja chcę jakiegoś peta. Błagam. No nie, nie chcę. Ona nie chce zaakceptować. Ej, panda! Ja chcę pandę. Panda jest słodka. Halo, Pokalinka.
Co? Jestem, jestem.
Bo myślałam, że nie żyjesz.
Nie, jeszcze żyję.
<laughs> Bo myślałam, że cię ta groźna woda zabiła.
Nie, ona jest jeszcze bardziej... Dobra, nieważne. Ona jest tak groźna.
No, halo, czemu on nie chce się ze mną tradenąć? Ja chcę pandkę. <gasps> A jak mu teraz pokażę rajd potkę? Ja muszę schować tą Shiba Inu. Bo jeszcze e, przez przypadek kliknę i ją nakarmię. Ej, chyba że T-Rexa robimy.
Nie wiem, rób tego T-Rexa, bo to będzie jednak legenda rajd, co nie?
Dobra, wiecie co? Żeby było, to jeszcze zanim go nakarmię, kupię prezent. Mały. I otwieramy. Aha. Przynajmniej ma poduszkę.
Aha, common.
Dobra, fit. Stresuję się trochę. Jest. Jak słodziak. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ej, ju, yy, Pokalinka.
No.
Zmieniaj się w dziecko teraz. Już.
Już, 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 no. Gdzie ty mnie zabierasz?
Na przejażdżkę dinozaurem.
No bo dinozaury wymarły, nie? <gasps> Ale na pewno się tą rajd, tym rajd T-Rexem nie trade'nę. Ja już go chyba trzymam tam od pięciu miesięcy. W ekwipunku.
A, to długo.
Choć on tyle przeżył, ale no. Po Kalinka wyskakujemy. Widzowie, no to to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. To pa pa!
A.